Hejka, hej! Kolejny etap kombinowania, a to znaczy, że mam trzy kupony Keno kupione w tym samym dniu. No i oczywiście o tej samej godzinie, tylko tyle, że wiadomo, jest minimalna tutaj zmiana w sekundach. I właśnie testujemy, jak to jest, gdy się kupi tak właśnie po sobie. Mamy trzy kupony, jeden już obejrzeliście. Dziękuję. Dzisiaj właśnie zobaczymy ten. No i kolejny będzie w następnym dniu. Zobaczymy, czy tylko ten pierwszy poszedł fajnie, czy może będzie jakaś niespodzianka. I oczywiście tak samo mamy z dziesięciu na chybił, stawka pięć, ten sam wkład i liczba losowań pięć. A co do wkładu, to właśnie postanowiłam, że jak będę tu kombinować z tymi kuponami, to będzie ten sam wkład. osiemdziesiąt pięć złotych, ponieważ oczywiście są dodatki, żeby było nieco ciekawiej. To tutaj mamy zadyszkę, już losik. E, tu mamy, postawimy dzisiaj na właśnie krzyżówki, linie zaczęte już i mamy z numerem czternastym i to tak sobie wymyśliłam, że właśnie będą takie czwórkowe. A do tego, no to już nie miałam akurat nic z takimi czwórkami, ale mam tutaj pewniaka owocowa. No to właśnie udało się mieć taką zdrapkę, gdzie już mam pewniaka, a więc fajnie. Będziemy zaczynać oczywiście od Keno. Długi wstęp, ale takie inne zasady, no bo jakieś tam kombinowanie, wiecie o co chodzi. Trzy kupony w tym samym czasie i dlatego nieco trzeba wytłumaczyć. A jeszcze tak na szybko, tutaj potrzebujemy albo tak, pięć liczb i więcej oczywiście, albo jednej, albo wcale i wtedy już coś mamy. I pamiętajmy, że mamy stawkę. Jeżeli coś się uda, możemy wtedy pomnożyć przez razy właśnie stawkę. Tabelka. No i tak, czwórki nie mamy, piątki też nie mamy, szesnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie mamy, mamy dwudziestkę szóstkę, więc jedna jest, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści siedem też nie ma, ale niestety pojawiła się ta liczba, to już na tym etapie wiadomo, że koniec szans. Tak, były dwie liczby, za dwie nie płacą. To czas na kolejną tabelkę, kolejne losowanie. I tutaj widzimy, że w tym losowaniu mamy dużo tych takich niskich liczb, a my mamy dwie niskie, no powiedzmy trzy. Ale akurat czwórki nie ma, ale piątka jest. szesnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, dwudziestki szóstki nie mamy, trzydzieści dwa nie ma, nie ma trzydzieści siedem, a i znowu ta sama liczba nam przeszkodziła.
Tej liczby nie mamy i tej nie mamy. To losowanie wyszło tak samo jak właśnie poprzednie, dwie liczby, a za to na pewno nam nie zapłacą. Jakby była jedna liczba mniej, wtedy tak. Kolejne losowanie i powiem Wam, że mocno podobne do poprzedniego. No ale zobaczmy. I znowu nie mamy czwórki, ale piątka jest. szesnaście nie ma. dwadzieścia trzy nie mamy. Tej liczby nie ma. Trzydziestek żadnych nie mamy w losowaniu. Tej liczby nie mamy. Tutaj nie mamy i... O, niestety. A już myślałam, że coś będzie. Minimum, bo była tylko piątka i tu żadnej liczby nie było, aż na końcu niestety się pojawiła. To te dwie liczby dzisiaj nas prześladują. I mamy jeszcze dwa losowania. No to zobaczmy. O, to zapowiada się fajnie, bo te dwie początkowe już mamy. szesnaście za to już nie. dwadzieścia trzy nie mamy. dwudziestki szóstki nie ma. trzydzieści dwa nie. trzydzieści siedem, no ciekawe, nie ma. <laughs> Tej liczby nie mamy. Znowu będą tylko dwie. A nie, trzecia, no to już myślałam, że znowu dwie. No ale niestety trzy liczby też nie są tutaj mile widziane. No już ostatnia tabelka, a tutaj nic póki co nie ma. No zobaczmy. Liczba cztery jest, piątki nie mamy, szesnaście jest, mamy dwie, dwadzieścia trzy nie ma niestety, dwudziestki szóstki nie ma, trzydzieści dwa nie. Mamy trzydzieści siedem, mamy trzecią, mamy czwartą, dobrze, tej liczby nie mamy, a ostatnia? A mało co, oj, oj, oj. No szkoda. Jak nie ma nawet minimum, no to wtedy szkoda i powiem Wam, że zaczynam się obawiać o ten ostatni kupon, no bo może jak się kupi, yy, jak się zacznie właśnie kupon zakłady o godzinie tej, no tej co wtedy planujemy trzy kupony, no to początkowy może fajnie wejdzie, a później nie, ale może to tylko tak się wydaje. Zobaczymy właśnie jak to wyjdzie w jutrzejszym, tak przetestujemy. Po to właśnie to jest, żeby testować, ale po tym dzisiejszym, no powiem Wam, mam obawy, ale to nic. Wiemy, że nie ma też zależności, ale przetestujemy. No to niestety muszę ogłosić całkowity minus, jeżeli chodzi o Keno. No to kiepsko. Dzisiaj kiepsko, kiepsko. No ale cóż, żeby chociaż tu było minimum, to też inaczej. No ale dobrze, jak nie ma, to nie ma. Zapominamy o Keno dzisiaj. Chociaż nie, bo to taki właśnie główny temat w tym testowaniu, w tych trzech odcinkach, ale już idziemy na losy i dodatki. Oczywiście los także jest dodatkiem do Keno. Dobrze, zaczynamy. Musi być takie oddalenie, żebyście widzieli właśnie te liczby. No i tutaj te pola. Szukamy dwadzieścia trzy. No znowu oczywiście obok ładny. dwadzieścia trzy nie mamy takiego czegoś. E, dziewiątka. Mamy siódemkę z tych niskich, ale dziewiątki nie mamy. osiemnaście. Jest siedemnaście, ale nie ma osiemnaście. trzydzieści dziewięć. Nie ma. trzydzieści dwa już widać obok, ale trzydzieści dwa nie rzuca się w oczy, bo nie ma. trzydzieści jeden nie mamy. czterdzieści siedem nie ma. Jedenastka. Uff, powiem Wam, że dobrze, mamy, mamy jedenastkę. Mnożnik właśnie podstawowy, ale widzicie, to nie jest zwrocik, to jest dwadzieścia pięć złotych. No to ulga. Coś będzie, chociaż e, też mamy pewniaka w owocowej, więc było, e, jest wiadome, że coś dzisiaj na pewno by było, bo właśnie jest linia. No ale wiecie, jedna linia, nie wiadomo. Ale tutaj przyda się takie zbieranie mm, kwot i dwadzieścia pięć złotych jak najbardziej tutaj odpowiada. No to pięknie. I tak na ostatni moment już myślałam, że będzie pusto, a tu jedenastka pięknie weszła. dwadzieścia pięć złotych. No, mnożnik podstawowy, ale nie szkodzi i tak jest fajnie. dwadzieścia pięć złotych mamy tutaj. No to nieco odbiegliśmy w tej tabelce. Aż miło. No, pięknie. No i dobrze. To już wiadomo, że mamy co najmniej trzydzieści złotych, jeżeli w owocowej będzie pięć, ale miejmy nadzieję, że będzie więcej. Ale pewniaka, tak jak zawsze, zostawiamy na koniec. I co by tutaj wziąć? Może krzyżówkę. Jeżeli chodzi o krzyżówkę, to już Wam tutaj mówię. Mamy jedno słówko tylko. No chyba tak, bo ja to zaczynałam kiedyś, jak miałam chwilę, więc chyba jedno. Na pewno nie było dużo. A potrzebujemy co najmniej trzech, żeby utworzyć, właśnie żeby mieć chociaż minimum. O, może tak. Gwiazdki zostawiłam. I już patrzymy. No, tutaj F to tak nie wiem, czy nam się przyda, ale do bonusu, do hasła bonusowego tak. No i może przybliżymy. No i działamy, szukamy.
Chociaż wiadomo, że coś będzie już, że coś mamy. Możemy się nieco uspokoić, ale oczywiście lepiej, żeby tutaj też miło zaskoczyło. Lepiej tak, niż jakby miało nic nie być. No zobaczmy. Chyba już więcej nie ma, a jak jest, to później uzupełnimy. Chociaż lepiej od razu wyhaczyć, ale czasami gdzieś tam się schowają. I F tutaj nie widać, chyba że wy widzicie, ale chyba nie widzicie, bo nie ma. Tak mi się wydaje. Co tu mamy? I chyba tak, mamy I. No to bonus nie ma I w sobie. Szukamy tu. No tutaj mogłoby się utworzyć, mogłyby kolejne dwa słowa się utworzyć i chociaż byłoby to minimum, bo właśnie to słówko mamy na tej I. Szukamy I i mamy kolejne właśnie tutaj. Tyle. Więcej nie mamy. No i w trzeciej, co tam będzie jakieś? Mamy jedno na pewno, kolejne i trzecie I. Co tam będzie kolejne? Pod gwiazdką G. No to bonus nie ma tam G w sobie, a tutaj szukamy G. Już tutaj mamy blisko siebie, dwa były i trzecie. Tutaj mamy G. Kolejne. A w ostatniej jedno na pewno. O, mamy kolejne. Dwa. I na tym byłby koniec. Mamy K. W bonusie nie mamy K. Ale tutaj oczywiście będą.
Dobrze. Tutaj chyba tyle K. Zobaczmy w kolejnej. I kolejne tu. I chyba to było ostatnie. Ale to było G, schowało się, widzicie już. Dopiero zobaczyłam E, K więcej. No powiedzmy, że nie ma, chociaż właśnie może się schowało. I tutaj szukamy. Mamy K. O, mamy A. Właśnie tak nieco się zastanawiałam, czy dadzą nam A. No i dali. O, jeszcze tu było K. Ale chyba E będzie nieco... Tak, E mogłoby być bardziej potrzebne od A, ale jeszcze tego nie wiemy tak do końca. Mhm. I G mamy jedno słówko na tej. O, i kolejne mamy dwa. No dobrze, dobrze. Szanse jakieś się tam pojawiają. I oby rzeczywiście tak było. I tutaj jeszcze mamy A. Dobrze, zobaczmy ostatnią tutaj krzyżówkę w tym poszukiwaniu A. Mamy słówko. Póki co jedno na tej. Idziemy dalej. Co tam będzie? Z, a więc możemy dodać do bonusu. Szansa na bonus jest. I oby rzeczywiście.
Tutaj szukamy Z. Hmm, chyba tylko jedno. I Z. Tutaj, kolejny tutaj. O, tu było jeszcze A się schowałam. Mm. No, Z chyba tyle. W. W, W, W. Nie wiem, czy tam W nam coś tu wniesie. Chyba będzie ciężko, bo tu było jedno W. Tu mamy jedno też, a może więcej, mamy więcej, mamy dwa. Trzecie W. Ale my potrzebujemy trzeciego słówka właśnie w tej, bo tu jesteśmy najbliżej, mamy dwa. Ostatnie dwie gwiazdki. Widzicie? Coś z tym bonusem może być. Miejmy nadzieję. O, i tu mamy słówko, ale to będzie mm, drugie, tak? Na tej tak. Mhm. Zobaczymy trzecią. Mamy kolejne słówko, ale to będą dwa łącznie na tej. No, zobaczmy. No niestety bonusu nie mamy. A czy to P nam coś tu wniesie?
Hmm, chyba się nie zapowiada. A szkoda, bo ciekawie już wyglądało. No tak, dzisiaj E byłoby potrzebne. Już nie mówiąc o S. Mhm, mamy pusto, to było O. Będzie pusto. No cóż. Dzisiaj tak widać, że coś chyba nie za bardzo. O, pusto, bo F to chyba. Tak, tak, niestety. Ale zobaczymy linię. Tutaj pewniaka nie ma. Ja zostawiłam osiem symboli, tak? osiem, osiem. Biedron. Mamy tutaj. Tak. A może ta owocowa zaskoczy i tam będzie coś więcej niż pięć złotych. Byłoby to dzisiaj mile widziane. Słonik tutaj jest. Lotek. Kolejny lotek. I tutaj co tam kolejne będzie? Dobrze, zobaczmy. Nie ma. Mamy linię, wow. Uff. No to mm, zaskoczyło, bo jednak pojawiła się linia. Pięknie. Coś dodamy. A to mile widziane dzisiaj. Sakwa. Szukamy sakwy, ale tak, tu jej nie widać. A tutaj widzicie, mamy szansę na kolejne może, może, kto wie. E, ale tak, <laughs> łódź chyba już nam odpada, chociaż niekoniecznie. Wiemy po ostatnich, że tak nie musi być. Piłka, nie wiem, czy jakaś była, ale oczywiście poszukamy. Szukamy, szukamy i nie widzimy, bo nie ma chyba. Mhm, no nie było. Diament na początku nie widać. Tutaj nie mamy, nie ma. Mamy.
Nie ma. Tutaj jest. Ostatnie dwa symbole. Dzwon. O, tego było dużo na początku. Albo nie dużo. Nie no, są dwa już na pewno. No może tylko dwa. <laughs> To jednak nie tak dużo. No i trzeci. I kwiat na koniec. Kwiat mamy. No. Kolejny. I tutaj. I byłby to koniec. Ale chociaż mamy, utworzyliśmy linię. I co mamy? Coś więcej, czy dyszka? Dyszka, ale i tak miło, lepiej tak, niż jakby miało być na pusto. Mhm. No to fajnie. Zobaczymy, jak będzie z pewniakiem. I tutaj też symbole zostawione. Zobaczymy wspólnie, czy coś dodamy do tej linii. Jedna jest, a tutaj widzimy szansę na kolejną. Kto wie, kto wie. No ale tutaj nie, póki co. No ale jednak zawsze to tak lepiej, jak coś zaskoczy. I właśnie tam wpadła linia. Tu już wiemy, że coś jest. No ale niestety dzisiaj yy, Keno tak słabo poszło. Ale dobrze, że wczoraj było. O, widzicie, jabłko mamy. Mamy kolejną linię. Za chwilę zobaczymy. No i chyba dzięki temu, że kibicowaliście, mamy kolejną utworzoną linię. A dzisiaj będzie to potrzebne. Wow, mamy trzecią. Pięknie. Trzy linie nam się utworzyły. To znaczy dwie dzisiaj wspólnie, a jedna kiedyś tam. I uwaga, ostatni owoc. Nie wiem, czy będzie linia. Będzie. Szok. Cztery linie mamy. Mhm. No to owocowa pięknie. Chyba że tutaj jeszcze, bo nie pamiętam. Wow, piąta.
Piąta linia. I tu już tutaj, tutaj już nie mamy. A widzicie, jak to ładnie wygląda? Obok siebie tak, znaczy pod spodem wszystkie pięknie. I tu, i tu. No dobrze. Ta pojawiła nam się, to był pewniak nasz chyba, tak? Mhm, zobaczmy. Wow. No to tu chyba będzie coś fajnego. Tutaj ta wspólnie utworzona. Już pięć, ale i tak już piętnaście mamy. Zobaczmy tu. Mamy pięć. No to dwadzieścia, tak? Wow. Kolejna. pięć, czyli dwadzieścia pięć i ostatnia pięć, ale mamy trzydzieści złotych. Pięknie. <laughs> Fajnie tu się złożyło, bo tutaj na początku dyszka już pomyślałam, że może jeszcze więcej będzie. Akurat tak się złożyło, że zobaczyliśmy, znaczy utworzyła się pierwsza ta linia i zobaczyliśmy dyszkę. No to wiecie, chyba też pomyśleliście, że może będzie coś więcej, ale trzydzieści złotych, no pięknie. Ja myślałam, że może jeszcze jakaś tam jedna linia wpadnie i będzie dyszka, ale jednak lepsze zaskoczenie, większe, bo mamy trzydzieści złotych. Owocowa to jednak fajna jest ta owocowa. No dobrze, no to podsumowanie już nieco lepsze, się zapowiada na lepsze. Zobaczmy ile. I tutaj mamy te udane. Pod jedenastką było zaskoczenie fajne, mega, dwadzieścia pięć złotych. Mnie cieszą takie właśnie zaskoczenia. Dyszka też mnie cieszy. Zawsze możemy dodać do wyniku. No a tutaj no to już, to już było coś. trzydzieści złotych był tylko, był pewniak z jedną linią, a jednak wspólnie dodaliśmy kolejne i łącznie trzydzieści złotych w owocowej, a łącznie mamy sześćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia złotych na minusie, ale zapowiadało się na klęskę totalną, no bo Keno jednak w ogóle nic tutaj nam nie wniosło, ale dzięki dodatkom jakoś, jakoś jest. Będzie na kolejne, oczywiście minus, ale nie ma co się przejmować. Wiemy, jak to działa. Dziękuję za oglądanie i oczywiście zobaczymy, jak tam pójdzie w jutrzejszym, ostatnim już kuponie Keno, jeżeli chodzi o to kombinowanie, więc miło będzie, jeżeli obejrzycie. No i za dzisiejsze oglądanie dziękuję. Zachęcam nowe osoby do zostawienia subika, żeby być właśnie na bieżąco. To dzięki i pa!